Siema.
Siema. Siema, tutaj kolejny odcinek Minecraftowe przygody. Dzisiaj tak pokażemy co...
Dziś pokażemy, co zrobiliśmy.
No to ja mówię, wiesz. Co zrobiliśmy, a więc to jest nasz domek.
Dobra.
Tutaj Nitro robił.
Pokaż wnętrze.
Tutaj fontanna. Nie wiem nawet kiedy to zrobili. Tutaj domek tak zrobiliśmy.
Tutaj mieliśmy trochę budowy.
I, i pokażemy pokój pierwszy. E, pokażemy pokój Nitra. Nie, to jest, sorry.
To jest
To magazyn.
Magazyn, no. To jest pokój Nitra. Na razie taki o.
Ui.
I tu się wchodzi. I tutaj jest łóżko, craft box, tabliczki.
w trakcie budowy.
I tyle. To jest niby sekretne przejście, a
W trakcie budowy.
Dobra, szybciej, bo przed, przedtem przed ciebie, przed się, przepraszam. Przez ciebie się udusiłem.
nie przeze mnie, to przez siebie. Samego. Dobra. Czekam na was.
Ja już. Chodź teraz do twojego pokoju.
No właśnie idziemy zaraz. Idziesz, Nitro? Idziemy. Chodź.
W międzyczasie jeszcze zmieniliśmy tego. Operatora.
No.
Ej, nie widać, że tu ja M jak miłość oglądam.
Cicho, tutaj, tutaj jest mój pokój. O taki. Jeszcze tutaj mój telewizor. Najważniejsze. Tutaj takie... Nie wiem, co to było.
Piecyku żarcie widzę.
I tutaj piecyk. Tutaj schody.
Pilot.
I tyle. Teraz pokażemy...
Mogę ja? No to teraz ja, ja pokażę swój domek.
No to chodź, idziemy.
Sprintem.
Drzwi się zamyka, panowie.
No to ty wychodziłeś ostatni chyba.
Ale nie wiedziałeś, że będę wychodził.
Domek jest mały.
No i mało i tyle.
Mam tu już mój fotelik. Tutaj yy, zejdziemy sobie w dół. Mam hodowlę grzybków, palcynków. Yy, tak, taka, cieka taka ciekawostka, że grzyby...
Legalną.
Yy, o kurde, te brązowe grzyby świecą.
Nie świecą, co ty gadasz.
To ja mam jakieś bugi. Yy, dobra, no to yy, ja ostatnio odkryłem tutaj u nas wioskę. Chodźcie.
Wioski to teraz to nie będziemy pokazywać.
To chodź.
No dobra, to wezmę pauzę i zaraz wracamy. I tutaj jest nasza wioska.
Kowalscy.
W sumie to nie taka nasza.
Taka, znaczy no nie nasza. Ale... Ale kogoś znaleźliśmy.
Ale... O, tutaj stal jest, ej, te płotki ze stali można wziąć.
Ja tam sobie kuję nowy miecz.
Dobra. Trzeba rabować tą wioskę, panowie, no.
O tak. Coś tutaj jest. Nie.
To, to jest dość chyba... No to jest dość mała wioska, taka fajna nawet. To są chyba sklepy.
Nie, to nie jest.
Mała, no.
A, ale ja jeszcze nie rozpracowałem, co to jest ten budynek.
Weź te szkła, bo je da się zbierać.
A jak się zbiera szkło? Tego pęka.
Nie bij.
Co?
O, dużo krów.
Te. Te takie, wiesz.
Nitro ciebie nie słychać, wiesz?
Te są, to nie są zwykłe, to są te takie szyby.
Aha.
Nie no, znowu mnie laguje. Co jest? Ja nie chcę, żeby mnie lagowało.
No i tam jest, o, weźmiemy sobie tamtą nasionka. Podobno mają być ludzie w jeden dziewięć.
Są.
Albo są, no. Gdzie jest tata?
Ej, a może przejdziemy sobie na y, serwer na Prerelease trójkę?
Na co?
Na Minecraft jeden dziewięć pre... pre... Kurde, przepraszam, nie mogę powiedzieć. Nie mogę wymówić tego słowa. Pre... Pre-release trójkę.
Daj.
Pre-release.
No.
No, pre-release. O to mu chyba chodziło.
Ja, ja, mógł wszyst- ja bym mógł wszystkie pliki przygotować.
Po co?
Po co tam gramy na tym, jak wyjdzie tamto, to...
Właśnie, może... Albo nie.
No, lepiej nie. I, i to tyle. Tak. Jeszcze pokażemy Mob Grindera i zaraz magazyn.
Właśnie, o Mob Grinderze zap...
Dobra.
Ja bym mógł to, żeby ktoś mnie, e, no znowu...
O, już. No dobra, tutaj jest nasz Mob Grinder. Tutaj za wiele się nie zmieniło. Tutaj pochodnie.
No, e, jakby co, chciałem się pochwalić, że dzięki temu Mob Grinderowi mamy już, mam już dwa i pół staka strzał.
O, tu no.
Właśnie płyną strzały i...
A gramy tylko jest jeden dzień? Tak. Nie wiem, jest dwa. Jakby ktoś ym, chciał z nami pograć, szukamy z dwie, trzy osoby.
Jedną.
Więc trzy człowiek.
Z dwie, trzy, tam szukamy z dwie, trzy osoby, żeby z nami pograli. Jak chcecie, to piszcie do mnie
Bądź pająki.
Albo w komentarzu.
na mój kanał albo w komentarzach, tak. Zawsze sprawdzamy. To jest nasza farma, o tak.
Znaczy ja sprawdzam.
Ty to wiesz, ty to za mało. Tu już nas, tu już, tu jest nasza, e, nasz magazyn.
Pomocy.
Tutaj będziemy cicho. Tutaj będziemy mieli lawę.
Cztery.
Tutaj na czym stoję.
Wodę, co?
A tutaj jest ten, teraz pokażę, mob grinder. Ale weź, nie spychaj. Czekaj, bo ja tam muszę nagry- nagrać. Wyjdź. Wyjdź, Nitro. Tak to wygląda wszystko. One się duszą.
Można je bić na przykład. Weź nagraj.
One się bardziej... Widzisz, tutaj się właśnie ten udusił.
Ej, dobra, już nic.
Nagraj jakie bije.
A tutaj. I tak cały czas.
W końcu zbieram sobie...
Można je bić szybciutko, szybciutko wtedy. Dropią mi ten... Ile są w dół.
No. Tak jak Nitro powiedział, szybko. Chodź już.
Widzicie, te cztery naraz się zrespiły.
No. No dobra, to chodź już.
Czekajcie na mnie, jeszcze chcę się czymś pochwalić. <laughs> Moim nowym łukiem.
Czym? Tutaj na razie niedokończone, ale to niedługo będzie.
O. I to chyba na, na tyle tego odcinka, nie?
No. Tutaj.
Dobra, to na razie.
No, na razie.
<laughs> Dobra, to na razie.